Cześć, witam Was w kolejnej optymalizacji na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się optymalizacją Roblox na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Oglądajcie. Zanim przejdziemy do optymalizacji, chciałbym zachęcić Was na wejście na stronę mojego sponsora, czyli Keydrop, na którym jak piszecie kod promocyjny skull, dostajecie dwa pięćdziesiąt złotych na start oraz dziesięć procent bonusu przy każdym doładowaniu. Tak więc wpisujcie kod skull i dostajecie za to bonus. A my otwórzmy sobie na szybko skrzynkę z kotkiem Kitty i zobaczmy, co nam z tego poleci. sześć pięćdziesiąt, ile dostajemy? Zaraz zobaczymy. trzy, dwa, jeden, go i dostajemy Revolver Amber Fade, czyli nawet dobry skin, chociaż w tej, w tej cenie myślę, że całkiem fajny proficik. Tak więc jak chcecie wygrać jakiegoś skina, wbijcie na Twitcha, tam macie jako co miesiąc do zgarnięcia kosę, więcej informacji na Twitchu. A teraz zajmijmy się optymalizacją Roblox. Zanim przejdziemy do optymalizacji Roblox, oczywiście wykonajcie optymalizację systemu, podkręćcie sobie procesor, jeżeli macie taką możliwość, jeżeli nie macie laptopa. Więcej informacji oczywiście w filmach poniżej, bądź też macie przypięte teraz informacje na karcie. Natomiast jeżeli chodzi o paczkę optymalizacji Roblox, znajdziecie informacje na, na, na jej temat bezpośrednio na moim Discordzie, do którego oczywiście link jest w opisie i tutaj macie bezpośredni link do pobrania optymalizacji Roblox. Oczywiście, jeżeli nie macie Discorda, możecie wejść bezpośrednio na stronę pliki kropka skullmedia kropka p l i tutaj macie optymalizację Roblox na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, którą należy pobrać. I po pobraniu będziecie mieli taki oto zip. Ten zip należy oczywiście wypakować. Możemy zrobić to za pomocą funkcji wyodrębnij wszystkie, bądź też przez siedem zipa, czy też WinRara. Ja wypakowuję to za pomocą siedem zipa, no i wtedy dostajemy taki folder. W ten folder musimy wejść, klikamy sobie w priorytet, klikamy dwa razy na wysoki, tak, tak, ok. Cofamy się do optymalizacji Roblox, wchodzimy sobie teraz w config, G T X T, kopiujemy sobie tą pierwszą ścieżkę, która tutaj jest u góry, w lupkę to wpisujemy, klikamy Enter, odpala nam się teraz folder z Robloxem, no i tu musimy znaleźć plik Global Settings trzynaście, to jest ten dokładnie plik, otworzymy to za pomocą notatnika, notatnik, no i mamy teraz takie oto rzeczy. Musimy znaleźć teraz full screen, aby był ustawiony na true, tutaj mamy full screen true, graphic quality level, graphic quality level jest na trójkę, my to ustawiamy na zero. V R enabled, V R enabled szukamy tutaj niżej i również to musi być na false. I teraz zapisujemy i to jest ważna informacja, jeżeli jakieś ustawienie zmienicie, to graphic quality level wam się zmieni na trójkę bądź też inne ustawienie, tak więc tutaj pamiętajcie, żeby to zero pilnować, aby w tym miejscu było. Jeżeli chcecie upewnić się, że na przykład ta trójka wam tam nie wskoczy, możecie też ustawić tutaj, aby to był tylko plik tylko do odczytu, niemniej jednak wtedy nie będziecie w stanie zmienić żadnej opcji w Robloxie, więc pierw lepiej ustawić sobie opcję, a potem dopiero wpisać sobie te konfigi. Tego sobie na razie nie zamykamy, tylko minimalizujemy. Wejdziemy sobie teraz optymalizację Roblox i wchodzimy sobie Nvidia Inspector. Nvidia Profile Inspector odpalamy, tak? I teraz jeżeli chodzi o Nvidia Profile Inspector, tutaj wyszukujemy sobie Roblox. Zacznijmy od wersji V R, bo dziwo wersja V R jest przypisana jako też do zwykłego i musimy mieć ustawiony Transparent i Super Sampling na A A Mode, Replay Mode All i L O D Bias na zero trzy siedem pięć zero. Jeżeli macie gorszą kartę graficzną, możecie tutaj skusić się na większą liczbę, niemniej jednak im większy plus, tym bardziej rozmyte tekstury będą, więc ja mam ustawioną taką wartość bezpieczną, którą znaleźliśmy sobie w Fortnite wraz z Hajo, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Tak więc taka wartość jest bezpieczna dla praktycznie każdej gry, a powyżej po prostu są już tekstury porozmywane i nie są one ostre.
No i tak samo robimy dla Robloxa. Roblox również te same opcje, czyli A A Mode, Replay Mode All, no i trzy siedem pięć zero, potem klikamy Apply Changes, który jest w prawym górnym rogu, Apply Changes, no i sobie to zamykamy, wchodzimy z powrotem do optymalizacji Roblox i teraz mamy odblokowanie F P S-ów. Odblokowanie F P S-ów robicie na własną odpowiedzialność, ponieważ jest to wykrywane u mnie jako wirus i ciężko mi powiedzieć więcej na ten temat, ogólnie robicie to na własną odpowiedzialność, to ogólnie odblokowuje F P S-y. Jeżeli chcecie to pobrać, to tutaj wam będzie wyskakiwało, że wykryto wirusa, więc aby tego uniknąć i aby to ściągnąć w ogóle i tego korzystać, trzeba po prostu wyłączyć ochronę przed wirusami. E, więc tak jak mówię, robicie to na własną odpowiedzialność. Ja to zrobię, żeby pokazać wam, że to działa. Pyk, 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 pyk. Wszystko wyłączyłem, wszystkie opcje. No i teraz to ściągamy. Teraz jak widzimy, nam się to pobrało. No i tutaj otwieramy sobie ten folder i wypakowujemy sobie ten booster, abyśmy mieli w ogóle boostera. Czekamy sobie z tym folderem, również go zostawiamy sobie włączony. Możemy też skopiować sobie gdzieś tam na pulpit, abyśmy mieli to zawsze pod ręką, bo to trzeba po prostu odpalać za każdym razem, kiedy uruchamiamy Roblox. I tak mówię, robicie to na własną odpowiedzialność. Nie jestem odpowiedzialny za ten plik, ale ogólnie nic mi się z tym plikiem nie wydarzyło. Kontynuujmy optymalizację Robloxa i została zgodność ustawienia grafiki w Windowsie. I tutaj w tym celu wchodzimy sobie w folder Roblox, którego nie zamykaliśmy, wchodzimy sobie w Versions i teraz szukamy wersji nie Studio, tylko wersję zwykłą, u mnie to będzie wersja B E, coś tam, coś tam. I na Player Beta klikamy sobie właściwości, zgodność, wyłącz optymalizację pełnoekranowe, zmień ustawienie wysokiej rozdzielczości D P I, zastąp do aplikacji, OK, zastosuj OK, kopiujemy ścieżkę, która jest u góry, kontrol C. Wchodzimy sobie w lupkę ustawienia grafiki, teraz tu klikamy przeglądaj, wklejamy tę ścieżkę, którą skopiowaliśmy u góry, Enter, Roblox Player Beta, dodaj opcję wysoka wydajność, zapisz. Teraz sobie to możemy zamknąć, odpalamy sobie teraz Robloxa i w tym momencie jak Roblox nam się włączy, dopiero wchodzimy do naszego folderu z F P S Boosterem, ale to zaraz włączmy sobie na przykład, nie wiem, Tajemnica Morderstwa dwa, to co byliśmy po poprzedniej optymalizacji, tutaj chodziliśmy sobie Murder Mystery dwa i tutaj po prostu sobie ten F P S Unlocker ustawimy. No i dobra, włączę jeszcze wyświetlanie F P S-ów, żebyśmy widzieli, ile tych F P S-ów mamy. Na razie jest cały czas sześćdziesiąt, jak widzimy jest git. No i teraz sobie ustawmy F P S Unlockera i tada, mamy odblokowane F P S-y i mamy ich czterysta, pięćset, pięćset do sześciuset, no do siedmiuset wczoraj dochodziło, o kurde. Chyba się, chyba się gra zaczęła. A ja kompletnie nie wiem, co mam robić w tej grze. What the fuck? Nie wiem, co miałem tu robić, no ale w każdym razie F P S-y widzicie w lewym górnym rogu, tak one się prezentują. Jest ich więcej niż ostatnio po ostatniej optymalizacji, ponieważ doszedł nam tutaj też L O D bias, tak więc myślę, że jest się czym cieszyć, bo jest F P S-ów mega dużo i mega fajnie można sobie pograć. I kolejna ważna sprawa, żeby wyłączyć F P S Unlocker Booster, nie wystarczy wyłączyć z Robloxa, ponieważ wtedy ten F P S Unlocker zostaje. Trzeba wejść w takim wypadku w menadżer zadań, którego uruchamiacie Alt, Control, Delete, potem menadżer zadań, wchodzicie w szczegóły bądź procesy i tu macie F P S Unlocker, którego trzeba zakończyć, bądź ewentualnie może też w pasku zadań go wyłączyć, w sensie w prawej stronie, tam pod strzałką na dole. W każdym razie w tym odcinku to było na tyle, mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał, że tak zostaw łapkę w górę, komentarz pod spodem oraz subskrypcję z dzwonkiem, po to, aby nie pominąć kolejnych materiałów. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się i do kolejnych odcinków. Cześć, cześć!